Czy moc lasera w watach ma znaczenie? Ponieważ wiem, że panie same potrafią szukać po różnych salonach lasera właśnie pod tym względem.
W przypadku laserów do usuwania tatuaży, bo o nich dziś mówimy, te waty nie zawsze mają przełożenia na moc tego urządzenia. Owszem, jeśli mamy więcej tych watów, no to faktycznie tu będzie ta energia wyjściowa większa, natomiast te waty też w tym kondensatorze tego urządzenia są zużywane na takie jak ekran na przykład, jakieś dodatkowe oświetlenie, jakaś muzyczka czasem też gra z tego urządzenia, też to <laughs> tak, dodatkowe takie, więc niekoniecznie zawsze to ma przełożenia.
Efekty specjalne.
Z mojego doświadczenia, bo już przerobiłem w naszym serwisie tych laserów bardzo dużo, średnio pomiędzy 500 a 1000 W każde urządzenie jakby w tych widełkach się mieści. Najczęściej chyba to 800 W spotykam i tu jest akurat 800 W w przypadku tego urządzenia, więc no, nie ma to bezpośredniego przełożenia, natomiast jakaś korelacja występuje.